P
P P P O L P O L S K A.
P P O L P O L S K A. Tak jest.
Polska mistrzem Polski.
Już niedługo takie Janusze jak my będą...
Będą wychodzić na ulicę.
Tak jest i to tłumnie. Nie, żartuję.
Na szczęście zawsze jest ten pierwszy mecz, gdzie wszystko się może wydarzyć.
Tak, dokładnie. I to najlepszy. Najlepszy będzie ten pierwszy mecz, ale dobra. Żeby nie było, że nie przechodzimy do komentarzy widzów. Oczywiście podstawowa sprawa dzisiejszego odcinka, dotknij futbolu, tutaj ją przypomina. Ogłoszono szeroką kadrę. Kadrę. Ty jakiś czas temu podywałeś, podywałeś, ty co ja dzisiaj po czesku?
Tak, bo...
Swoją, <laughs> swoją kadrę. Zobaczmy, czym się różniły twoje typy kontra to, co doszło. Bramkarze: Fabiański, Szczęsny, Boruc. Tę trójkę typowałeś. Doszedł jeszcze Przemysław Tytoń. Wiesz dlaczego? Żeby Szczęsny miał co jarać.
<laughs>
<laughs> Obrońcy. Twoi. Piszczek, Jędrzejczyk, Glik, Pazdan, Rybus. Jako, tak, Wawrzyniak.
Wawrzyniak.
To dosz, doszedł Tiago Cionek.
Salamon jeszcze.
Może,
Ulubieniec, jeden z Nawałki.
może chcesz tutaj skomentować to, to powołanie, bo wzbudziło dużo kontrowersji.
No wzbudziło, tylko że on właśnie zaczął grać w Palermo. Ostatnie cztery mecze praktycznie w pełnym wymiarze czasowym, więc wydaje się, że to zaważyło.
Nie jest to, nie jest to wyciągnięte z takiego kapelusza, czyli...
Znaczy, z kapelusza to ktoś sobie może myśleć, że wyciągnął takiego Dawidowicza. Tylko że ten Dawidowicz, co prawda praktycznie no zagrał ponad trzydzieści meczów.
Oj, tak. Ból dupy w internecie było niego. A, a co z nim? Chcesz usprawiedliwić, widzę to powołanie.
Znaczy, ja po, na początku myślałem, że na miejscu Olkowskiego to bym się czuł, jakbym dostał plaskacza w pysk od swojego guru, bo, bo Nawałka jest po prostu, no, Olkowski jest jednym z, z dzieci Nawałki z czasów Górnika Zabrze, nie oszukujmy się.
Jeden z fanów o tym pisał dokładnie.
Z tym, że jeżeli przeanalizujemy, jak grał Dawidowicz i ile spędził na boisku, a ile spędził Olkowski, to no, niestety Olkowski wstyd, bo on wprawdzie w ostatniej kolejce zagrał tam osiemdziesiąt parę minut, ale wcześniej albo nie był w kadrze, albo po minucie.
Mhm.
Naprawdę, ostatni mecz, pomijając ten, co grał w maju, grał w lutym osiemdziesiąt czy dziewięćdziesiąt minut. No to niestety, widać, widać tutaj, że nawet patrząc na Szukałę, który miał chyba ze trzy czy cztery mecze i też po kontuzji grał w klatkę w tym roku i widać to, że jednak Nawałka wybrał tych zawodników, którzy jednak są w tym rytmie meczowym.
I, I to jest właśnie to, gdzie się wysypałeś z tym Szukałą, no ale...
Tak, że jednak mógł wziąć Szukałę zamiast Cionka tutaj i mógł wziąć Olkowskiego zamiast Dawidowicza, ale widocznie wybrał tych zawodników, którzy grali i byli w tym rytmie meczowym.
Tak. I moim zdaniem to jest, to jest jak najbardziej dobre, szczerze powiem. Jeżeli to jest to, czym kierował się trener, musimy założyć, że tak, no to jak najbardziej jest spoko. Lecimy dalej. Jodłowiec, Błaszczykowski, Wszołek,
Niestety.
Grosicki, Zieliński, Kapustka, Starzyński, Linetty, Mączyński
Kapustka, Starzyński, to żeśmy typowali.
i doszedł Stępiński, Peszko.
No, tutaj?
O kogo masz największy ból tutaj, że się pojawił? Bo tak we-, westchnąłeś jako Peszko wspomniał.
Peszko, no Peszko tak naprawdę rozegrał tam ze trzydzieści meczów niecałe w, w Ekstraklasie, strzelił dwa gole, miał bodajże trzy asysty. Takie same statystyki jak Sebastian Mila. Wziął Peszkę. Wiadomo, że ten Peszko to jest taki, taki trochę czub. Jego tam można wpuścić na pięć minut, na dziesięć, na piętnaście, jak go ktoś spuchnie ze skrzydłowych, a teraz już liczyłem na Wszołka, który po prostu został wyautowany i tym oto sposobem jak gdyby Nawałka się broni, bo nie wierzę w to, on go weźmie.
Zrobi hałas. No. No Mila by za pozycję Wszołka nie wszedł.
On weźmie, on weźmie Peszkę na, na Euro, teraz już na sto procent, więc, więc no nie ma statystyk.
No na sto procent w tym momencie nie ma wyjścia. I będzie się działo!
Nie ma statystyk, ale no to jest czub, może coś tam, może coś wykombinuje, on naprawdę, no to jest wariat, no strzelił w Legii tą bramkę i...
To, to jest dokładnie, to jest taki, taki czub, który może w każdej chwili zaskoczyć.
Ale mówię, to jest zawodnik na parę minut, to nie jest zawodnik na, na cały mecz.
Nie no, wiadomo, raczej nikt się nie nastawia, że on będzie w pierwszym składzie.
A co do reszty, to raczej nie było. No Starzyński nie był już zaskoczeniem, ponieważ no bardzo dobra runda, no i tutaj nie było żadnych y, niespodzianek.
Tak. Jeżeli chodzi o napastników, Milik, Lewandowski to wiadomo. I była duża dyskusja. Ty mówiłeś, że nie będzie u-, ukraiński napastnik, znaczy no grający na Ukrainie Teodorczyk.
Teodorczyka, no i go nie ma.
Tak, i tu miałeś rację, chociaż wiele osób i w tym ja zakładało, że go weźmie. Ale jedzie Sobiech.
Sobiech jedzie i powiem wam, że ta sama, ta sama sytuacja co, co Cionek i, i...
Jedzie Sobiech.
O kim ja tam wcześniej mówiłem?
No, Dawidowiczu.
O, to, nie, Dawidowicz to grał cały czas, ale Cionek ostatnio wszedł do składu i zaczął grać w Palermo. To sama sytuacja z Sobiechem. Zaczął strzelać bramki. W ostatnich pięciu meczach, co grał, cztery gole strzelił.
Poczuł, że może pojechać.
Poczuł, poczuł, znaczy Sobiech zawsze potrafił strzelać te bramki, tylko ja nie wiem, co jest z tym zawodnikiem, naprawdę. Yy, że on nie potrafi rozwinąć skrzydłem w tym Hanowerze, już gra tyle lat i tam zmieniają się trenerzy, napastnicy, a Sobiech zostaje.
Też dobrze, że gra.
Jeżeli ma wziąć kogoś, myślę, że może wziąć Sobiecha, bo powołał młodego Dawidowicza, powołał młodego Stępińskiego. Ja myślę, że ich mimo wszystko może odstrzelić. Że po prostu dał im powąchać i powiedział: panowie, pracujcie dalej i Rosja, Rosja jest wasza.
Tak, no miałoby to sens. Tym bardziej, tak jak mówisz, jeżeli Sobiech kończył sezon na dobrej formie, czemu by nie uważać, że ją podciągnie?
No właśnie, i to jest dla niego szansa. On też, też zobaczył, że
Duża szansa. Też wypromowania się, o to co mówisz, żeby zmienić klub. Czemu nie? Kto myślisz odpadnie z tej kadry?
no tak, no Wszołek się sam wyautował.
Skreślony już jest.
Na pewno Tytoń, Dawidowicz,
Kto jeszcze? Pewnie tak.
Cionek.
Mimo wszystko. Mówię, ktoś z dwójki Sobiech Stępiński. Stawiałbym na Stępińskiego. No jeżeli wziął Sobiecha, zaczął strzelać, to znaczy, że Stępiński też strzela w tej polskiej lidze, a on jest jeszcze młody. On może po prostu nie udźwignąć tego ciężaru. Ale z drugiej strony jest Kapustka.
Wiesz, on może nawet
I teraz jeszcze ten Kapustka, on też jest młody. Kurde, to jest, powiem wam, naprawdę zagadka. Obstawiam, że Stępiński zostanie wystrzelony.
tylko żeby się ukrywał. Przeczytałem tutaj nazwisko Milika. Cichy pyta, co sądzimy o zainteresowaniu tym, tym zawodnikiem przez topowe drużyny. A jeszcze dodajmy do tego, że nie jest to jedyny cel transferowy, jeżeli chodzi o reprezentantów. Taki głośny, bo jest Zieliński i plotki o Krychowiaku też się jakieś tam pojawiają.
Nie no, kto by teraz jego...
Przed turniejem.
No to strzał w kolano czy strzał w głowę, no. Nikt teraz ich nie sprzeda, ponieważ ci zawodnicy mogą odpalić petardę taką, że mogą się jeszcze wypromować i te zawsze jest te kilka milionów więcej, tak?
Turnieje zawsze podbijają cenę, a, a na pewno nie działają tak, żeby obniżyło cenę zawodnika, więc to...
Oczywiście ja nie wierzę. Teraz się mówi, że jednak Klopp widzi jakiegoś Niemca, yy, niż, który jest jego priorytetem, niżeli Zieliński. No to co mówię. Na razie nic nie powinno się wydarzyć po turnieju, owszem.
Ja ci powiem tak, za Zielińskiego trzymam kciuki za ten transfer, bo to jest dla mnie naprawdę... Ja, ja, ja lubię ogólnie piłkarzy polskich wielu, ale jego nie wiem czemu.
Przy Kloppie tak.
Od pierwszego meczu, jak go widziałem w reprezentacji, on miał coś, czego ja w reprezentacji nie widziałem dawno. Taki przegląd, kurde, pola tak zajebisty. Po prostu to jest coś, co się albo ma, albo się nie ma. I moim zdaniem on to ma. Ja mu, kurde, trzymam za niego kciuki z przyklopie, który już Polaków tam...
Właśnie. I to w takim klubie jak Liverpool.
No naprawdę byłoby to super, kurde, byłoby to super, chciałbym. Nie byłoby łatwo, ale myślę, że w Turbo Kozaczku pozamiatał, no kurde, polskich ligowców. Megal yy, poznał cię, że ty jesteś tym leszczem od karnych, co nie strzelasz sam na sam. Szkoda gadać.
Szkoda oglądać.
Szkoda strzępić ryja.
Szkoda szczepić ryja.
A! Kurwa, nie warto.
Naprawdę, nie warto było, nie warto było robić nic.
Nic.
Tyle w temacie.
Jeszcze zanim przejdziemy do ostatniego pytania, mam pytanie do ciebie o kontuzję Krychowiaka, bo wspominałeś, czy to było rozsądne, że grał, zadałeś takie pytanie.
Byłem wkurzony, ale później jak ja sobie przypomniałem, jak ja grałem z-, ze swoją kontuzją w dupo meczach, o nic, a on grał jednak o jakieś, jakieś trofeum i stracił trochę sezonu i sobie myślał, a może się nic nie stanie. No trochę go rozumiem.
Dzisiejsze informacje są takie, że, że raczej wszyscy mówią, że spokojnie do tego Euro dojdzie.
Oby, no niech może wypocznie, no, no nogi będzie miał świeże.
Jeszcze mam dwie rzeczy na jego usprawiedliwienie. Jako kibic klubowy, ty też kibicujesz Legii i powiedz prawdę. Czy chciałbyś, żeby zawodnik kluczowy, chociaż ma reprezentację jakiegoś innego kraju, nie Polak, wystąpił w ważnym meczu?
No pewnie, że tak.
No właśnie, ja to samo, a po drugie to klub płaci mimo wszystko, pamiętajmy o tym, dlatego Taka decyzja, ale chociaż bolą serca. Cieszmy się, że tak się skończyło, jak się skończyło. I na koniec Marcin Kochanowski pyta o czarnego konia Mistrzostw Europy.
Hm, zagadka.
Ja, ja, ja czarny nie jestem, więc, więc tam ja nie mogę być. Holandia? Tak szczerze.
Tak, przed telewizorem na pewno, na PlayStation myślę, żeby da, wysoko zaszli.
<laughs>
No ja bym się, no kurde, na razie nie chcę stawiać, no poczekamy, może odpowiemy to przed samym Euro.
A i tak każdy wie, jaka będzie odpowiedź. P, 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 O, L, P, O, L, S, K.
P, P, O, L, P, O, L, S, K, A.